Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie Hello Neighbor Alternative Reality. I słuchajcie, minęło troszeczkę od poprzedniego posiedzenia przy tej grze, natomiast jestem na bieżąco, zmontowałem ten poprzedni, ten drugi odcinek. I teraz tak, wszystkie save'y są tutaj wyczyszczone, zaczynamy od zera. Zagadki tej nie rozwiązałem z zegarem. Sąsiad ma klucz tuż przy jego dupsku. I teraz tak, trzeba zepsuć tobie to AI. Czy robimy to teraz? Robimy to teraz. Wkurz się trochę. Pochodź. Ja w międzyczasie No kurde, dobra. Jak jesteś tu, to spoko. Chciałem tobie zepsuć ten mechanizm znajdowania mnie. Natomiast spoko, obróć się. Dobra, mam klucz. S, łatwo. Gdzie on teraz pasuje? On mi nie daje spokoju. Jakby on jest cenny, więc ja muszę się go pozbyć. Dziękuję. Takie miłe deale to ja rozumiem. Tu jest strzałka. Więc tu da się dostać, prawda? Prawda. Bieremy ten karton, bieremy. Ważne, żeby sąsiad nas nie dopadł. Co nam będzie potrzebne? Nie wiem. Tu jest strzałka w bok, więc idziemy tu. Tu się może przydać ten klucz. Tylko trzeba by na pewno. Nie, po prostu mogę wejść. To dobrze. I mamy szafę z kluczem. Robimy tu dalej parkour. Skocz porządnie, bez problemów. Ale tu się wszystko rozprzestrzenia. Okej, kolejne pomieszczenie. To jest bardzo dziwne pomieszczenie, bo ono jest do góry nogami. Sąsiad, ty masz jakieś zaburzenie percepcji? Wiesz, że powinieneś to skonsultować z lekarzem lub farmaceutą. Nie każdy lek tak dobrze działa. Weź to, weź to. Tylko się pozbądź. Te dobre. Jak on teraz chce tu wejść do mnie? Ten klucz będę... Ale sąsiad jest wulgarny. Zapomniałem. O nie, o nie, te lampki. I co teraz z nimi? No nie wiem, nie wiem. Tak, przeciśnij się jeszcze tu. Spokojne zejście na dół, proszę. Tam jest kanciapa jeszcze. Być może tam coś będzie.
Ryzykujemy? Tu jest zejście na dół. To jest Hello Neighbor. Pa, ej, ej, ale mi się trafiło. Spadamy z tym. Kolejna lampa. Co ja mam z tym zrobić? Oświetlić se dupę? Nie wiem, dopóki nie mam pomysłu, co zrobić z tymi lampami, ja je kładę u siebie. Nie, nice, super. Tu nas chyba nie było. Przynajmniej tego nie kojarzę. Nie było nas tutaj naprawdę. Okej, mamy do zwiedzenia szafeczki znowu pod łóżem. Jak się tu wchodziło pod łóżo? Nie pamiętam. Dobra, walić. Miejmy nadzieję, że tam niczego nie ma. To odstaw półeczki, pewno kluczyki tu będą, prawda? Nie ma, okej. Tym zajmiemy się za chwilę, tymi barykadami. No tu będziemy potrzebować młotek. Tu są zawarte drzwi. Wszystko zamknięte. Dobra, trzeba zapamiętać, że jeden klucz potrzebny jest nam u góry. To możemy postawić. Okej, przestrzeń do zobaczenia. Zobaczmy, latarkę mam. Latarki nie potrzebuję. Cyk, cyk, cyk. Jest drabina. Wchodzimy do góry. Słyszałem sąsiada. Młot pneumatyczny. Super, lecimy. Mam go? Mam go, prawdopodobnie go mam. Nie wiem, jest tak naprawdę ciemno, że nic nie widać. Ale jakbym chciał wyskoczyć przez okno, to nie mogę. Byłeś daleko od tego. Miej nadzieję, że sąsiad tego nie słyszał. Dobra, do tych drzwi albo potrzebuję... Albo to jest burza, albo on faktycznie tu jest. A tutaj co było? Oż ty w mordę. Jedynka, dwójka, trójka. Nie wiem, na którym jest. Pojedźmy na jedynkę. Mam niebieski klucz. Młot pneumatyczny przyda się na... A co? Zaraz, co jest na trójce? Bo kojarzę, gdzie mamy użyć młota pneumatycznego. Dobra, tu jest trójka i tu był sąsiad. Tu użyjemy młota.
Zadziałało? Zadziałało po części, okej. Dobra, chyba już. Działa. Drzwi zablokowane, ale chociaż jeden generator obczailiśmy. Dodatkowo chyba włączyłem jeszcze opcję zapisu gry. Czyli jeśli teraz nas sąsiad złapie, to te wszystkie itemki, które mam, no może niekoniecznie przy sobie, ale te, które zrobiłem, czy na przykład tutaj ten użyłem młota pneumatycznego i odpaliłem generator, to powinno się zapisać. Albo to błąd gry, albo widziałem sąsiada. Dobra, niebieski kluczyk, co nie? Super, to możemy go postawić. Mamy obraz. To chyba będzie ten ostatni. A nie, mam to rozwiązaną zagadkę. Dobra, nie wiem, mój mózg nie zatrybił. Myślałem, że mam do rozwiązania to jeszcze. Ale to w takim razie możemy skorzystać z windy. <laughs> Haha! I co teraz, gówniarzu? Pędź tam, gdzie światło nie dochodzi. Ja mam wszystkie twoje lampy. Możemy teraz wykorzystać ten fant i rozwalić parę drewnianych desek.
Must sail on it and be in a position second to none.
Pierwsze są chyba nawet tu.
We have a long way to go in the space race. We started late, but this is the new ocean.
Pyk i cyk.
And I believe the United States must sail on it.
Dobra, potrzebujemy szary klucz. Kolejny raz. Gdzie ja go znajdę? Nie wiem, sąsiad, może ty mi powiesz, co? Powiedz, powiedz, podejdź tu, szybko, bo auto cię walnie.
And I believe the United States must sail on it and be in a position second to none.
Stop, stop. Wywalaj to. I wywalaj to. Dobra.
We have a long way to go in the space race.
Wiem teraz, po co mi były potrzebne te lampy. Dobra, super, działają. Potrzebujemy czerwonego koloru. Problem jest z tym,
We have a long way to go in the space race. We started late.
że nie wiem, gdzie jest czerwona lampa.
And I believe the United States
A tu jest klucz, który zapomniałem. O nie.
Że chodzi o szybkie... Ty w dupę! A zaraz tu! Będzie spadł w dół! Kurde, ile mi zabrałeś? Zabrałeś mi młotek! I latarkę! Latarkę już mam. Ty zabrałeś mi wszystkie lampy? Zabiera wszystkie lampy. Jaki feller. Mieliśmy klucz, co nie? O, on tu. Czy to naprawdę jest coś, żeby wyłączyć zasilanie srutututu? Była taka jedna zagadka w Hello Neighborze. W tym oficjalnym. Znowu jak będę musiał to robić na czas, to to będzie ciężkie. Nice. Lampa. Tu. Nie tu. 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 Postaw to. To jest ten kolor? To jest ten kolor. On naprawdę tak szybko wstaje? W ogóle nie jest potrzebny sen. W takim razie. Podoba mi się to, że praktycznie wszystko robię bez kolejki. Jest czerwona lampa. Jest czerwona lampa. Holy motherfucker! Proszę, powiedz, że oglądasz dalej tą telewizję. Dobra, pójdę tędy już. Nice! Ja chromole! Postaw to. Dobra, zrobiłem to, zrobiłem to, prawda? Nienawidzę tych pudeł zasranych. Zrobiłem to, prawda? Najprostszą metodą jest po prostu zobaczenie, czy w kanciapie jest niebieska lampa. Jeśli jest... Nie ma jej. Zrobiłem. Mua, bueno, panie. Możemy grać dalej. Lecę tą samą drogą, co poprzednio. Jeśli on tu będzie, nie wiem, jeśli się potknę o cokolwiek, oznacza, że te AI już jest na tyle zaawansowane, że ono wie, co chce zrobić i nie pozwoli.
Wiecie, co czeka tą grę, jeśli jej teraz nie przejdę? Tak, plik taki specjalny, w którym mieszczą się same najgorsze gry, programy, filmy nieudane. Nazywa się KOSZ. Zgadnij, do czego on służy? Nie, zrób to. Zrób to po cichu. Po cichu, naprawdę, po cichu. Was? Dobra, tu jest ok. Dokąd prowadzi ta żyła kabli? Dokąd? Wezmę jedną sztukę tego. Gdzie? Jeszcze wyżej. Dobra, wspinamy się tam, wspinamy. Muszę zrozumieć, o co chodzi. Dobra, i ona zakręca przy tych drzwiach. Tam się chodziło od dupy strony. Zapisało, nie zapisało. Dobrze, naprawdę cieszę się, że mam zrobione te zapisy. I że mogę szybko w miarę się przemieszczać, ale to, co czasami trzeba zrobić, to jest przesada. Dobra, usłyszał to, że wyłączyłem mu prąd. Usłyszał to. Nie włączaj, sąsiad, nie włączaj. Prosta droga, proszę. A ja teraz muszę się tam wspiąć. Daję boksy. Hanka!
Dobra, jest na zielono. Ohoho. Po prostu wyłączyłem i włączyłem mu prąd. Chyba był zadowolony z tego prezentu. Okej, teraz jak się wracało? Tu. Nie! To było do przewidzenia, że on tu będzie. Kręci się tam kręci się w tym środku. Nice, okej, okej. Teraz powoli, nigdzie się nie śpieszę. Mam okienko tutaj wystawowe. Mogę zobaczyć, gdzie on jest. Daje się być czysto, ale właśnie. Wcale tak nie jest. Chociaż z drugiej strony, co ja mam do stracenia? Kolejne 40 minut w tej pięknej grze? Heh. Jak ulał. Halo? Co ja mam jeszcze tu żarówkę wymienić? Czemu to się nie otwiera? Zaraz, zaraz. Czy ja coś źle zrozumiałem? To po co ja to robię? No główny generator był tam. Tu wszystkie lampy są na miejscu. Kolorystycznie. Ja jestem pajacem. Naprawdę musiałem wejść na YouTube'a i zobaczyć, czemu mi się to nie otwiera. Ja jestem zjebany. Ja się przyznaję do tego. Teraz kurwa sąsiad. Masz wyjebane w to, prawda? Masz wyjebane w to. Nie masz, ja pierdolę. A to jest kontynuacja! Dobra, niech się dzieje.
14, 14? Jakby... Dobra, Fistaszek! I pizd w drzewo. W drugiej części to była obora. Nice, kolejka, która nie ruszyła ani razu i w tym odcinku, i w poprzednim. Jakby teraz myślicie, że co, że ona się otworzy i będzie działać? Jakby ona faktycznie działa. To nie ma sensu. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Może to takie powinno być pierwsze pytanie, a nie o kolejkę. Rozumiem, że w jakimś lesie. Latarki nie mamy, dobra, jedynym naszym światłem jest kolejka. I co mam tu zobaczyć? To jest naprawdę jedyne miejsce, w którym coś widać. Ja nawet gdybym chciał nacisnąć stop, to jest ciężko. Nie wiem, jest tyle spekulacji związanych z Hello Neighborem. Aha, czyli to pokazuje nam różne ścieżki tego. Gdybyśmy co, zostali z sąsiadem? O. Co by doprowadziło to? Alternatywna rzeczywistość. Rzeczy też tu różne, ale zwyrodniałe i wyraźne. Wszystko z nawiązaniem do tego, co już widzieliśmy. I sam sąsiad skrywający jedną wielką niewiadomą. Mowa o tobie. Urosłeś, wiesz? Natomiast dalej jesteś, powiem to szczerze, zjebusem. To już jest nasze realne życie, czy jednak podświadomość? What's your seeing is all a lie. Czyli nasza podświadomość.
Nie wiem. 9 lat tworzenia tej serii i ja dalej nie wiem, o co w niej chodzi. Nie wiem. Chyba najprostszą grą był cały ten Hide and Seek. Dzieci fajnie wyjaśnione, któremu co się stało, co się stało matce, jak to wpłynęło na sąsiada. Hello Neighbor 1 nie wiadomo, po co w ogóle istniał. Hello Neighbor numer 2 niedokończony produkt. Hello Neighbor 3 znowu promują tą grę na jakąś nie wiadomo jaką gwiazdę. Co za kurwa zjebana gra.
Waking up to see you
Dobra, to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam seria się podobała. Trzymajcie się. Cześć.
wishing that my children keep me comfort. The piano.